Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj będziemy ratować wraz ze strażakami przy użyciu łodzi. 301 elementów za 130 zł katalogowo, dobry przelicznik, a niższa cena w Alto, więc już wtedy przelicznik będzie jeszcze korzystniejszy. No i co my tutaj mamy w tym zestawie? Mamy naturalnie samochód terenowy strażaków. Wygląda to w ten sposób i do samochodu jest zamontowana przyczepa, która ciągnie łódź. No i trzeba tutaj uratować ekipę, która zrobiła sobie biwak, ale w takim miejscu, że średnio jest tam bezpiecznie. Mamy tutaj powtórzony motyw namiotu, który został zrobiony nie z elementów materiałowych, tylko po prostu z dwóch takich jakby dużych flag. Myślę, że tak najlepiej można opisać te elementy, a co dzieje się tam poza tym, dowiecie się już za chwilę, bo idziemy otworzyć pudełko i będziemy mogli razem ze strażakami przeżywać tę akcję ratowniczą. Pamiętajcie, żeby nie palić ognia w lesie albo żeby w jakiś sposób to wszystko kontrolować, choć tutaj ogień się rozprzestrzenił, a z tego co widzę, gość po prostu robił sobie jajko na patelni, która była umieszczona na palniku na butli, więc też jakoś tak może bez szału, najwidoczniej jest totalnym fajtłapą. Z drugiej strony pudełko wygląda w ten sposób, tak prezentuje się w nieco innym ujęciu ten pojazd terenowy. No i mamy tutaj akcję ratowniczą i potem zobaczcie, tak to wszystko się dobrze potoczyło, że strażacy przyszli sobie na biwak, żeby skonsumować to jedno jajko. Jak oni się najedzą we dwójkę, bo zakładam, że za akcję ratunkową po prostu on to jajko im oddał, no chyba że to jest jajko strusia. Wtedy można się najeść. No, a tutaj jeszcze macie jakieś takie cutscenki z tego, jak przebiegało gaszenie pożaru za pomocą miotacza groszków. Ja się zawsze zastanawiam, jak woda jest tłoczona przez tak cienką linkę, żeby można było pompować i strzelać. No ale wiecie, to jest kwestia wyobraźni, każdy ma ją inną. Tutaj już ponton do mnie się uśmiecha z pudełka. O, a to ci dopiero konfiguracja, takiej jeszcze nie miałem. Worki numer 1 i 4 są papierowe, a worki numer 3 i 2 są plastikowe. Ok, z jedynki i z dwójki składamy samochód, z trójki lub czwórki, tutaj mamy trójkę, z trójki składamy przyczepę oraz ponton i z czwórki składamy biwak wraz z otoczeniem. Nie widzę tutaj nigdzie arkusza naklejek, ale to potem wam powiem, czy udało mi się go znaleźć, czy po prostu znowu naklejek tutaj nie ma i te wszystkie oznaczenia na samochodzie, na pontonie są nadrukami. Ale tym czasem odchodzę na chwilę poskładać zestaw.
Są nadruki, nie ma naklejek, no i jest całkiem fajna scenka, która od razu rozbudza wyobraźnię do tego, żeby się bawić, do tego, żeby ściągnąć do lasu jeszcze więcej zastępów straży pożarnej, żeby można było pomóc temu gościowi, który robiąc sobie jajka sadzone wywołał pożar, ale trzeba być deklem. No a teraz tak całkiem serio, gdybym ja się bawił w tę scenkę, to od razu użyłbym tej siekiery. Rusza się, dobij go! Dobra, nie będę już wam sugerował, jak się powinno bawić, bo jestem chyba złym wyznacznikiem i muszę zacząć się pilnować, bo skoro za kilka miesięcy to ja mam być dla kogoś wzorem, to nie widzę tego w różowych kolorach, ale jeszcze mogę sobie pozwolić. Przejdźmy w takim razie do konstrukcji. Samochód na razie jest z tyłu. Powiedzmy, że on dojeżdża z akcją, żeby gasić pożar. Mamy takie dwa fragmenty z ognikami, możemy sobie je oczywiście poukładać w różnych miejscach, bo będziemy potem strzelać do nich z groszków i wtedy jest tak i już pożar ugaszony. Chociaż dalej widzicie ognie. Co do samego biwaku, mocno przesadzone, ale powiedzmy, że to biwak. No jest ten namiot i zastanawiam się, jak można spać pod takim namiotem. Przecież jeśli trochę wieje albo pada, to od razu ma się przerąbane. Pod spodem mamy jakiś śpiwór, jest poduszka i to właściwie tyle. Ja po prostu chyba wolę te namioty, które są zrobione z materiału. Nawet jeśli one dziwnie się rozkładają, to po prostu lepiej to wygląda niż takie dwie wielkie flagi. A no i mamy tutaj jeszcze, w sumie nie wiem, czy to jest takie miniaturowe molo, czy to ma być jakaś ławeczka, ale coś z drewna. Tutaj robi nam się jajo sadzone i są takie dwa niewielkie drzewka. Swoją drogą też możecie tutaj powtykać ogniki, żeby była większa dramaturgia. No to wiecie, niby niewielki kawałek terenu, ale coś tutaj się dzieje. To teraz samochód. No i muszę powiedzieć, że jest naprawdę całkiem nieźle. Mamy otwierane drzwi? Mamy. Co prawda nie wiem, jakby figurki <laughs> miały tutaj wejść, bo rzeczywiście, popatrzcie, biorę sobie jedną figurkę. No nie wiem, jak tam można wejść, ale okej, spoko, nie wnikam. Mamy otwierane drzwi. To mnie już przekonuje, bo ja po prostu jestem fanatykiem otwieranych drzwi. Mamy schowki, więc możemy sobie tutaj pochować sprzęty. Choćby, no nie, toporek to się tutaj nie zmieści, ale nieważne, możemy coś pochować, możemy. Możemy sobie zdemontować kratkę, która jest na dachu. Jak najbardziej posłuży nam do tego, żeby na przykład móc przeprawić się przez rzekę. Mamy nadruki, tutaj, tutaj, są też na łodzi, naprawdę jest dobrze. Ja na chwilę odepnę przyczepę. Od przodu też prezentuje się to nieźle. Mamy tutaj rzeczywiście taką masywną konstrukcję i muszę powiedzieć, że gdybym jechał takim samochodem przez las, ewidentnie czułbym się bezpiecznie. Tutaj jeszcze drugi schowek, żeby nie było, wszystko się zgadza. No a tutaj mamy ten miotacz groszków, który oczywiście strzela niby wodą i możemy sobie to Odkręcić, dzięki temu mamy zdecydowanie dłuższy sznurek i sięgamy z tym zasięgiem wody jeszcze dalej. No i jest też naturalnie przyczepka, na niej znajduje się ponton. Ja na chwilę ponton zdemontuję. No i jeśli chodzi o jego wykończenie, nie ma szału, tu po prostu jest kierownica, jest jakieś oparcie, są też sygnalizatory, jest lornetka i krótkofalówka, żeby oczywiście móc się kontaktować z ekipą i zwróćcie uwagę na to, że te wirniki są zrobione z babeczek, tylko że w srebrnym kolorze. Naprawdę fajna opcja. No i cyk, wpinamy sobie to z powrotem w takim razie w przyczepkę, możemy ją podpiąć do samochodu i jechać na akcję. Gość ma taką minę, jakby wchodził w trampkach na Giewont i wezwał topry. No ale z drugiej strony, jeśli przypala wam się jajko i wywołujecie pożar, to jest to podobny poziom cringe'u. Dobra, mamy tutaj tego pana, który ewidentnie nie ogarnia, jak zachować się w lesie. Z drugiej strony już jest uśmiechnięty i tutaj zdecydowanie bardziej wyluzowany. Są też dwie figurki strażaków, a właściwie pani strażaczki, która wygląda w ten sposób. No i mamy też jej kompana, pana strażaka, ten z kolei odpowiada za pływanie pontonem. Czy ma buźkę z drugiej strony zadrukowaną? Nie ma, ale obie figurki zostały wyposażone w dodatkowe włoski, no i możemy im je pozakładać, jeśli pościągają kaski. Niewielki, w przyzwoitej cenie, naprawdę udany zestaw LEGO City. Samochód mi się podoba i jeśli chodzi o to, co możemy tutaj zrobić, jaką akcję możemy odegrać, to naprawdę jest na plus. Ja chętnie bym się tym zestawem bawił, gdybym był w tej kategorii, chociaż nie, jestem w kategorii wiekowej 5+, ale wiecie, gdybym miał te 5, 6, 7 lat, to chciałbym się pobawić. Nie to, że się nie bawiłem, i tak się bawiłem, bo wiecie, wszystkie zestawy ja sprawdzam pod kątem bawialności. I tutaj naprawdę bawiłbym się jeszcze mocniej. Ja bym tutaj naprawdę pościągał jakieś helikoptery, jakieś wozy z drabinami i ogólnie rzecz biorąc zrobiłbym całkiem niezłą akcję z powodu tego gościa, który tak nieudolnie robił jajka sadzone, że chciał spalić las. To znaczy nie chciał, ale usiłował, czyli wiecie, no teraz trzeba by było wrócić do słów Marka Kondrata w Killerze, tam były takie fajne porównania. No, kto oglądał, ten wie, a ja mogę powiedzieć, że jeśli chcecie pobawić się w strażaków za pomocą klocków LEGO, to ten zestaw będzie do tego naprawdę odpowiedni. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!